Dzień dobry Państwu. Z okazji świąt wielkanocnych życzę zdrowych, pogodnych świąt oraz życzę pomyślności w życiu osobistym. Życzę niezawodnego zdrowia, czarującego uśmiechu. Niech czas wielkanocny utrzyma nasze marzenia w mocy, abyśmy przez życie kroczyli w ludzkiej godności. I tego życzę. Wszystkiego dobrego. Wesołych świąt. Również dziękuję Państwu za to, że jesteście i mnie słuchacie. Kłaniam się nisko. Kłaniam się nisko słuchaczom, którzy słuchają mnie od wielu lat. Na kanałach Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Wesołych świąt. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.